Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej kodowi usterki P0071, który dotyczy zakresu lub wydajności czujnika temperatury powietrza w pomieszczeniu. W filmie wyjaśnię, co oznacza ten kod usterki, jakie są jego możliwe przyczyny oraz jak można go rozwiązać. Omówimy również, jak zdiagnozować problem i jakie narzędzia są do tego potrzebne. Jeśli masz problemy z kodem usterki P0071, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o kodzie usterki P0071, który oznacza problem z czujnikiem temperatury powietrza w pomieszczeniu. Co to jest czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu? Czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu to niewielkie urządzenie, które mierzy temperaturę powietrza w kabinie samochodu. Informacje te są wykorzystywane przez system klimatyzacji do regulacji temperatury wewnątrz pojazdu. Jakie są objawy kodu usterki P0071? Najczęstszymi objawami kodu usterki P0071 są niewłaściwa temperatura powietrza w kabinie, układ klimatyzacji może nie działać prawidłowo, powodując zbyt wysokie lub zbyt niskie temperatury. Zapalenie się kontrolki Check Engine. Kontrolka Check Engine może się zapalić, wskazując na problem z czujnikiem temperatury powietrza w pomieszczeniu. Problemy z uruchomieniem silnika. W niektórych przypadkach kod usterki P0071 może powodować problemy z uruchomieniem silnika. Jakie są przyczyny kodu usterki P0071? Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu usterki P0071, w tym uszkodzony czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu. Czujnik może być uszkodzony lub zużyty, co uniemożliwia mu prawidłowe działanie. Uszkodzone okablowanie lub złącza. Okablowanie lub złącza czujnika temperatury powietrza w pomieszczeniu mogą być uszkodzone, co uniemożliwia prawidłowe działanie czujnika. Problem z modułem sterującym silnika, ECM. ECM może być uszkodzony lub wadliwy, co uniemożliwia mu prawidłowe odczytanie danych z czujnika temperatury powietrza w pomieszczeniu. Jak naprawić kod usterki P0071? Naprawa kodu usterki P0071 wymaga zdiagnozowania przyczyny problemu. Mechanik może sprawdzić czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu. Mechanik sprawdzi, czy czujnik jest uszkodzony lub zużyty. Sprawdzić okablowanie i złącza. Mechanik sprawdzi, czy okablowanie lub złącza czujnika temperatury powietrza w pomieszczeniu są uszkodzone. Sprawdzić moduł sterujący silnika, ECM. Mechanik sprawdzi, czy ECM jest uszkodzony lub wadliwy. Koszt naprawy kodu usterki P0071. Koszt naprawy kodu usterki P0071 może się różnić w zależności od przyczyny problemu. W większości przypadków koszt naprawy wynosi od 100 do 300 dolarów. Podsumowanie: kod usterki P0071 to problem z czujnikiem temperatury powietrza w pomieszczeniu. Ten kod może powodować różne objawy, w tym niewłaściwą temperaturę powietrza w kabinie, zapalenie się kontrolki check engine i problemy z uruchomieniem silnika. Naprawa kodu usterki P0071 wymaga zdiagnozowania przyczyny problemu i może obejmować wymianę czujnika, naprawę okablowania lub naprawę modułu sterującego silnika. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć kod usterki P0071. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie. Kod usterki P0071 oznacza problem z czujnikiem temperatury powietrza w pomieszczeniu. Czujnik ten odpowiada za dostarczanie informacji o temperaturze powietrza w kabinie do modułu sterującego klimatyzacją. Jeśli czujnik działa nieprawidłowo, moduł sterujący nie będzie w stanie prawidłowo regulować temperatury w kabinie. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu usterki P0071. Uszkodzony czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu. Czujnik może być uszkodzony z powodu zużycia, przegrzania lub uszkodzenia mechanicznego. Uszkodzone okablowanie lub złącza. Przewody lub złącza czujnika mogą być uszkodzone, co może powodować problemy z komunikacją między czujnikiem a modułem sterującym. Uszkodzony moduł sterujący klimatyzacją. W niektórych przypadkach problem może leżeć po stronie modułu sterującego klimatyzacją. Typowe objawy kodu usterki P0071 to niewłaściwa temperatura w kabinie. Temperatura w kabinie może być zbyt wysoka lub zbyt niska, niezależnie od ustawień klimatyzacji. Włączanie i wyłączanie się klimatyzacji. Klimatyzacja może się włączać i wyłączać bez wyraźnego powodu. Zapalenie się kontrolki check engine. W niektórych przypadkach może zapalić się kontrolka check engine. Aby zdiagnozować kod usterki P0071, należy odczytać kody usterek za pomocą skanera OptiEye. Skaner OptiEye pozwoli na odczytanie kodów usterek zapisanych w pamięci modułu sterującego klimatyzacją. Sprawdzić czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu. Należy sprawdzić, czy czujnik nie jest uszkodzony i czy jego okablowanie i złącza są w dobrym stanie. Sprawdzić moduł sterujący klimatyzacją. W niektórych przypadkach może być konieczne sprawdzenie modułu sterującego klimatyzacją, aby upewnić się, że działa prawidłowo. Naprawa kodu usterki P0071 zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem leży po stronie czujnika temperatury powietrza w pomieszczeniu, należy wymienić czujnik. Jeśli problem leży po stronie okablowania lub złączy, należy je naprawić lub wymienić. Jeśli problem leży po stronie modułu sterującego klimatyzacją, może być konieczna jego naprawa lub wymiana. Kod usterki P0071 oznacza problem z czujnikiem temperatury powietrza w pomieszczeniu. Problem ten może powodować niewłaściwą temperaturę w kabinie, włączanie i wyłączanie się klimatyzacji oraz zapalenie się kontrolki check engine. Aby zdiagnozować i naprawić problem, należy odczytać kody usterek za pomocą skanera OptiEye, sprawdzić czujnik temperatury powietrza w pomieszczeniu i moduł sterujący klimatyzacją.